Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, widzowie, jak tam u was? Dobry, dobry. Ekranu nie widzicie. Zaraz będzie cały ekran. Ekran jeden. Nie, czekajcie. Odpalam Minecrafta. I już tutaj ekran, okno, T-Launcher, udostępnij. No i dobrze. O, czekajcie. O, już nie widać. Okno, T-Launcher. Dobra. Dobra, już. Już wam tutaj. Już tutaj. Przepraszam. Dobrze, już gramy. Nie widzicie. Czekajcie. Nie widzicie. Poczekajcie sekundkę. Czekajcie. Okno. Cały ekran. Ekran. Nie. Czekajcie. Ekran. Okno. Cały ekran. Ukryj. No, dobra. Mamy Minecrafta. YouTube. I gramy. Gramy już. U, nie widzicie, czekajcie. Czekajcie, bo mi coś tutaj mi mojego ekranu nie widzicie. Musicie chwilkę poczekać.
Czekajcie, hop. Open launcher dostępny. Dobra. Czekajcie. Dobra, mamy. Hop. Hop, hop. Powrót do gry. Dobra. Jesteśmy na naszym świecie Minecraft. I to chyba był nasz świat, jak na odcinku sobie graliśmy. Czekajcie, przyciszę muzyczkę. Trochę denerwuję. Muzyka 7, głośność 14. Bo ona troszkę denerwuje. I teraz byśmy sobie zrobili. Teraz byśmy coś porobili jeszcze innego. Idzie noc. Z gościa nie mam, dobra. Coś byśmy tutaj porobili. Golema? Nie, dobra, bo jesteśmy chyba w trybie pokojowym. Tak. Nie wiem, ile live będzie trwał, może pół godzinki, nie wiem. Nie, dobra, idziemy do naszego domku. Idziemy teraz do naszego domku. Jeszcze musimy poczekać troszkę na noc. Musimy troszkę poczekać na noc. Villager poszedł mi stąd. No. No, poszedł. O, idziemy spać. Ale ja jeszcze bym zobaczył, czekajcie, inny świat, bo ja nie wiem, czy to jest na pewno ten, który my robiliśmy. Nie, Palionowo. Ja się to jest YouTube, tak, dobra. To nie widzicie, a tak to widzicie, dobra. Dobra, idę spać. I wstajemy, jest dzień. I idziemy teraz na górę. Idziemy zobaczyć. <clears throat> Jesteśmy, zobaczyliśmy, nic nie ma. Idziemy tutaj zobaczyć. Na dół. Tu nic w domku nie będzie. Tutaj coś powinno być. A nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Może coś będzie.
Nie wiem, może coś będzie. Tutaj jest skrzynka. O, węgiel sobie wezmę. Węgiel sobie wezmę. Jakby co, zapis z live'a będzie. Będzie można oglądać to już po live'ie. Zapis będzie z live'a. Także spokojnie. Będzie zapis, będzie. Nic ciekawego na tej wiosce tutaj nie ma. Nie wiem jeszcze do jakiegoś domku. Tam widzę, że tutaj może coś być. Ale jakieś nowe domki są ogólnie w Minecrafcie. Zobaczymy, czy coś tutaj jest, ale raczej nie będzie. Dobra. Drodzy, jest jedna osoba na live'ie. Niech ta osoba, która jest, polubi live'a. To coś ode mnie dostanie. Niech ta osoba polubi live'a, to coś dostanie, która teraz jest na live'ie. Niech ta osoba go polubi. To coś dostanie. Niech ta osoba, która jest na live'ie, jedyna, polub live'a. Polub live'a. Polub go. Polub live'a. Polub live'a, mówi mordeczko, to coś dostaniesz. Nic nie mam, dobra. Dobra, czyli ta osoba nic nie dostanie, bo nie polubiła live'a. Dobra. No, dobra, moi drodzy. No po prostu ja tą transmisję zakończę. No i co, po prostu widzimy się później, bo ja widzę, że tutaj jest tylko jedna osoba oglądająca. No widzimy się później. Do kiedyś.